Bądź dzielna. Dasz radę. Jesteś silna.
Jodie, wiem, jak trudno opuścić dom i zostawić rodzinę.
Postaram się nie gadać na dialogach.
Ale tutaj łatwiej nam będzie zrozumieć, co się z tobą dzieje. Tutaj zapewnimy ci ochronę.
Nikt mnie nie obroni.
Wszystkie twoje rzeczy są w tamtej torbie. Cole i ja jesteśmy w pobliżu. Gdybyś tylko czegoś potrzebowała, cokolwiek, wystarczy, że nas zawołasz. Okej.
Mhm.
Dobranoc, Jodie.
To jest taki... Trochę chujowy moment. Ale... Słuchajcie, i tak naprawdę najbardziej zabił mnie komentarz, że ktoś stwierdził, że wcale się nie dziwi, że ona ma jakiegoś wyimaginowanego przyjaciela, skoro jej matka gotuje na oleju napędowym. Umarłam.
Dobra. Muszę się przebrać.
No to dawaj mała gdzieś, gdzie nie ma kamer, bo przecież hello. Da. Trochę prywatności. Pedobery.
Mam nadzieję, że chociaż tutaj nie ma kamer.
Też mam taką nadzieję. A może byś tak zęby umyła, gówniaro, cokolwiek? Naprawdę? Zero prysznica, zero zębów? No pff. Puścić bachora samopas. I tak to się skończy.
Czas do łóżka, Jodie.
Nie mów mi, co mam robić, ani jak żyć, kurwa. No nie przesunę se kamery i chusteczki. Daję tu co jeszcze?
O! Mogę tu coś... No nie.
Chodź, królisiu.
Ej, królik zajmuje pół walizki.
Szukajmy miejsca do spania.
Gdzie są moje rzeczy? Ja się grzecznie pytam, gdzie są moje rzeczy. No to disru.
Zgaszę ci tu światło. Dobranoc.
Czekaj!
Nie gaz, nie gaz.
Nie gaś światła w korytarzu. Nie lubię ciemności.
Jasne. Lepiej?
Tak.
Dobranoc.
Zaje fajnie.
To pa.
Słuchajcie, czy wy się nie orientujecie, czy pad się ładuje, jak gram? Mam go na kablu.
Nie bój się, Aiden. Możemy spać spokojnie. I nic się już nie wydarzy.
Mhm. Standardowo w jedną, w drugą. Aczkolwiek ja ostatnio zasypiam raczej w drugą stronę leżąc. X.
Nie mogę zasnąć, Aiden. Mam ochotę na bajkę.
Nie pamiętam tego motywu, zajebisty. No i podoba mi się to, wiecie? Już kurwa w kimę, nie? Co mogę zrobić, żeby tego Buruna obudzić?
Sprowadź pomoc, szybko!
Co to?
No halo, dzień dobry.
Cholera. Nate, coś się dzieje.
Zostaw ją. Zostaw, powiedziałem. Zostaw. Co za gówno. W ogóle oddajesz komuś dziecko pod opiekę, nie?
Jodie! Daj lekarza! Szybko!
Oddasz im dziecko pod opiekę i chuj.
Już dobrze. Nic nam nie grozi. Aiden się już ich nie boi, jest dobrze.
Ja nie wiem dlaczego. Ja jeżeli jest dostępny polski dubbing w grze, to lubię grać na polskim dubbingu w grze. Jodie nie posłuchała nauki swoich rodziców. Proszę bardzo, Aiden pokonał istoty. Jodie obudziła Cole'a. No dobra. To jak większość. Jak inne dziewczyny. Pierwsze golenie nóg czy coś?
Nie zgadzam się i koniec.
Zgódź się, Nathan, proszę cię. Wszystkie dziewczyny z klasy idą. Nie spóźnię się, przysięgam, dobrze?
Nie przekonasz mnie, Jodie.
To niesprawiedliwe! Dlaczego wszyscy mogą iść, tylko nie ja? Przez cały tydzień robiłam tylko to, co mnie prosiłeś i nie mam nawet tu żadnej rozrywki.
Powtarzam ci, nie jesteś taka jak wszyscy. Obowiązują nas zasady.
A ja nie chciałam być inna.
Ej, ostatnich nie rozkurwiłam.
Chcę mieć tylko przyjaciół i żyć tak samo jak inne dziewczyny w moim wieku.
Zawsze będziesz inna. Musisz się z tym pogodzić.
Matusia też o tym pomyślałam, ale stwierdziłam, że wiesz.
Dobranoc.
A!
Wychodzę, kurwa, nie ma chuja. No oni ją tam niby coś podkręcali graficznie chyba.
Będę obok. Jakby co, daj znać.
No dobra, kotki 2 jak pierwszej nocy, bo będę wychodzić. Martwi mnie ten chroniczny brak biustu, ale... No coś tam ma, no powiedzmy. Delikatnie mówiąc, jest to srogo wkurwiona. Tak, możesz mi nie przeszkadzać? <laughs> No kurwa, Hendrixem to ona nie jest, ale... No. Co ona w ogóle ma na sobie?
Sorry, usłyszeliście pewnie, jak kabel uderza o klawiaturę. Chociaż może nie było tego u was słychać. Dobra, wstawaj i tak stąd wyjdziemy i tak. Nie będę tu przecież siedzieć, kurwa, na dupie, no come on. No widzisz, Jody, jaki progres, przynajmniej masz jakieś rzeczy. Zmienili ci zasłonę prysznicową. Zrobić kupy z nerwów nie możesz, ale...
Chcę gdzieś wyjść! Słyszysz, Cole? Kurwa, wypuść mnie!
Trzeba było go wołać zanim, kurwa, przyciszył, nie?
Ej, tylko bez rzucania mięsem, dobrze?
To mnie, kurwa, wypuść. Cole.
Dziś jest sobota, a ja tutaj muszę siedzieć. Chciałabym gdzieś wyjść, muszę się trochę rozerwać.
Przykro mi, skarbie. Takie są zasady.
Cole.
Proszę. Zgódź się, Cole. Proszę.
Nie, tragiczne ma te ciuchy, kurwa, dajcie mi ją przebrać.
Wypuść mnie ten jeden raz. Nathan nie musi o wszystkim wiedzieć.
Wybacz, księżniczko. Nie mogę. Nie wolno mi. Przestań, Jody. Już nic w tej sprawie nie wskuram.
To nie ja.
Masz szlaban i koniec.
Jezu, przestań, Aiden. Oni mają w dupie, czy zdemolujemy cały ten pieprzony pokój. Musimy znaleźć inne rozwiązanie.
Tak. <laughs> Już jest spokojnie. Trochę zdemolowałam.
No.
Dziękuję, Cole.
Bardzo cię przepraszam, Cole. Mam wyrzuty sumienia, ale... Rozumiesz mnie, prawda?
Dajcie mi się przebrać, ja nie chcę tak wyjść na miasto.
Muszę się dziś stąd wyrwać.
No już treptamy.
Tak, wiem. Za późno, by się wycofać.
Co ona tak krzywi te kulasy, kurwa?
Zamknięte. Oczywiście.
Kurwa, co on tam robi? Sorry, Cole. A. ID card tutaj. Piotrek, fuj! Totalnie fuj. No i ten gdzie lezie? W ogóle kurwa zajebiście niestrzeżony budynek, nie?
O, cześć, Cole. Jodie? <laughs> Nie za późno na spacer?
Gwiazdy.
Cole chciałby, żebym obejrzała z nim spadające gwiazdy. Podobno dziś ma być ich mnóstwo na niebie. Widziałeś je?
Co oni takie zmarchy zrobili?
Słuchaj, nie wiem, czy profesor Dawkins wyraziłby zgodę na taką eskapadę.
O.
Proszę. Przecież to zajmie tylko kilka minut. No i Cole jest ze mną i... Ale ja nigdy nie widziałam spadającej gwiazdy.
Nie bądź chuj.
Dobra. Jakby co, to ja was tu nie widziałem. Co jest, Cole? Mowę ci odjęło? A?
Unikaj tematu.
Cole, chyba powinniśmy się już zbierać. Dobranoc.
Zrób coś.
On stracił głos.
<laughs> Myślałam, że powie coś innego.
Wirusa czy coś. I tyle zdołałam z niego wydusić, tyle dowiedziałam się przez cały dzień, więc...
Mam nadzieję, że się nie zarazi. Powinieneś się kurować w domu. O zdrowie trzeba dbać.
Mhm.
Dobra. Na razie.
No, nara.
No idźcie.
No go, Jodie, go, go, go.
Cóż, chociaż nie trzeba szukać samochodu. Wszędzie widzę kamery. Lepiej się tu za długo nie kręcić. Wsiadaj do środka i uruchom silnik.
Aha, okej. Wskakuj.
Kurde. Raczej będzie mnie tu widać.
Jest tam, kurwa, sranie w banie.
Jedźmy. Nie rzucajmy się w oczy, dobra?
Gorzej, jak mam bramki przy wyjeździe. Fuck! Nie przemyślałam tego.
Siemanko, Cole. Wolne? Jodie? Cole, co jest?
No i chuj.
O, co się stało?
Człowieku, co ty kurwa odpierdalasz?
Ej, wyrażaj się może dama w samochodzie, co?
Myślę, że Jodie mogłaby nam to wyjaśnić.
Poszłaś sobie, mimo że ci nie pozwoliłem. Wiesz, jak bardzo naraziłaś na szwank Cole'a i siebie, Jodie? Już nie pamiętasz, co się działo u Kirsten. Dobrze wiesz, jaki bywa Aiden, tak?
Przecież wyszłam!
Tak?
Ej, to jest głupie, bo nie powinno mi się za to oberwać.
Ja tylko próbuję cię chronić.
Czaskaj się na ryj.
Przepraszam. Tylko chciałam wyjść i poczuć się jak ktoś normalny.
Wiem, Jodie. Wiem.
No kurwa, no pedober w chuj. Jodie minęła strażnika. Została schwytana przez szlabanie. Boże, jaka lama ze mnie. Ugh. I się cofamy. Słuchajcie, zrobimy sobie pauzę. Bo muszę kota wypuścić, bo znowu truje dupę. Także zrobimy sobie 3 minutki przerwy i przypominam, że tutaj jak robię przerwę, to muszę resetować live'a, więc no. Do zobaczenia za 3 minutki.